Cześć dziewczyny, dziś będę zaklinać cieplejsze dni, bo zapraszam Was do przyjrzenia się okryciom wierzchnim, wiosennym, marynarkom i żakietom. Przybliżam ten temat, ponieważ moje doświadczenie często pokazuje, że właśnie te elementy garderoby stanowią wyzwanie. Być może jesteś przed zakupem marynarki lub żakietu albo przed przewietrzeniem szafy, to zostań ze mną do końca, bo jak mawia Albert Camus, prawdziwa miłość jest czymś wyjątkowym i zdarza się 2-3 razy na wiek, a reszta to próżność i nuda. I właśnie chcę Was nauczyć, tak by przeżywać z tymi elementami garderoby prawdziwą miłość. Jak zwykle podpowiem, jak dobrać te elementy garderoby do swojej sylwetki. Na przykładzie przygotowanych 13 żakietów i marynarek łącznie. Zdradzę, na co warto zwracać uwagę oraz nie zabraknie inspirujących stylizacji na mnie w roli modelki. Zanim przejdę do meritum, to jeszcze dwa zdania na temat żakietu i marynarki, bo właśnie dziś często marynarka przypomina żakiet, a żakiet marynarkę i te pojęcia są mylone. To warto pamiętać, że żakiet pojawił się w naszej garderobie już około 200 lat temu. Jest krótszy, często sięga do linii bioder, a nawet może sięgać do linii talii. Jest taliowany, coś w tym stylu jak ja mam na sobie, lub może mieć formę taką pudełkową okroju Chanel. Natomiast marynarka przywędrowała do nas z garderoby męskiej. Pojawiła się po raz pierwszy w Wielkiej Brytanii. W swojej formie jest taka luźniejsza, prosta, dłuższa, często ma szerokie klapy, patki. A teraz już to, na co czekacie. Na początek zdradzę trzy triki, które zawsze korzystnie wpływają na każdą sylwetkę, biorąc pod uwagę właśnie te elementy garderoby. Pierwsze to podciąganie, jak i wywijanie rękawów lub wybieranie rękawów 3/4. One zawsze dodadzą lekkości sylwetce, jak również optycznie zarysują talię. Bez względu na to, jaki masz wiek, czy też sylwetkę, to korzystaj z tego zabiegu. Pokombinuj się przed lustrem. Jak również spójrzcie na mnie. Zresztą ja uwielbiam wywijanie rękawów, czy też podwijanie, ale jak tylko opuszczę, zwłaszcza kiedy mamy tutaj zapięty żakiet, to moja sylwetka wygląda już tak ciężej. Drugi to, jeśli nie chcesz wyglądać niekorzystnie, to nie zapinaj marynarki i żakietu. To jest częsty błąd u pań w polityce. One wtedy wyglądają jak taki baleronik w siatce. Wyjątkiem jest marynarka lub żakiet dwurzędowy, tak jak tutaj ja mam na sobie, ale one również lubią rozpięcie. Rozpięcie w marynarkach, jak i w żakietach dodadzą lekkości również sylwetce, optycznie wysmuklą, wydłużą naszą sylwetkę.
I trzeci sposób to wybieranie żakietów, jak i marynarek taliowanych. Nawet jeśli marynarka nie jest taliowana, to warto podkreślić paskiem, czy też apaszką lub fajnym łańcuszkiem. To doda Tobie kobiecości. Wyjątkiem może być tutaj sylwetka o większym brzuszku, czy też większym biuście. A teraz czas na omówienie marynarek i żakietów pod kątem doboru do sylwetki. Dodam tylko, że linki do wszystkich rzeczy, które zostały wykorzystane tutaj w tym filmiku, znajdują się w opisie. Na pierwszy ogień idzie marynarka wykonana z lekkiej tkaniny, która bardzo ładnie się układa, o kroju delikatnie taliowanym. Sięgająca do połowy bioder, posiada szalowe klapy oraz patki. Ten fason marynarki odciąży biodra i biust. Świetnie się sprawdzi na sylwetkach o szerszych ramionach i dużym biuście, a także z większym brzuszkiem. Podkreśli nogi. W tym modelu dobrze będą wyglądały osoby również smukłe, wysokie. Niekorzystnie mogą wyglądać sylwetki o szerszych biodrach. 2. Druga moja propozycja to marynarka o klasycznym kroju zapinana na dwa guziki. Guziki są kontrastowe i przyciągają wzrok. Dla kogo ten model? Niewątpliwie dla osób, które lubią bawić się modą i nie przywiązują uwagi do proporcji sylwetki. W tym fasonie dobrze będzie wyglądała sylwetka modelkowa, klepsydra, jak również z większym brzuszkiem. Natomiast niekorzystnie będzie wyglądała sylwetka o pełniejszych biodrach i niska. Kolejna propozycja to żakiet o klasycznym kroju, który jest wykonany ze sztywnej tkaniny, co powoduje, że nie najlepiej się układa na sylwetce. Kto będzie dobrze wyglądał w tym modelu? Na pewno klepsydra, osoba filigranowa, jak również osoba o szerszych biodrach i sylwetka chłopięca. Sylwetki, które posiadają ramiona większe od bioder oraz osoby z większym biustem, raczej unikajcie tego modelu. Tym razem żakiet z bufiastymi ramionami. Taliowany, zapinany na jeden guzik. Ten fason podkreśla nasze kształty. Bufiaste rękawy przyciągają wzrok. Model ten świetnie zrównoważy proporcje u osób o pełniejszych biodrach, jak również zrównoważy kształty sylwetki chłopięcej czy modelkowej. W tym żakiecie bardzo dobrze będą wyglądały klepsydry oraz z szerszymi ramionami. Żakiet o przedłużanym przodzie. Ten fason nie ma klap, jak również zapięcia. Natomiast posiada zaszewki, które zarysują talię, dodatkowo podkreślą ją.
W tym fasonie będzie korzystnie wyglądała sylwetka z większym brzuszkiem, chłopięca, modelkowa oraz szersze ramiona i większy biust. Niekorzystnie będzie wyglądała osoba o pełnych biodrach, jak również osoba niska. A teraz żakiet z baskinką. Jest to fason, który doda kobiecości. Ten akurat ma krótszą baskinkę i dobrze będzie wyglądać na sylwetkach filigronowych, chłopięcych, jak również klepsydrze. Pozostałe sylwetki rozglądajcie się za innymi fasonami. To jest ciekawa propozycja. Raz, że kolor, dwa fason. Marynarka o linii A, zapięcia dwurzędowe oraz szersze klapy i patki. Dół marynarki przyciąga wzrok. Jest to propozycja marynarki dla osób o szerszych ramionach. Osoby z większym biustem ze względu na szersze klapy muszą mierzyć. Osoby z szerszymi biodrami, jeżeli podążacie za modą, to śmiało zakładajcie tego typu marynarki. Natomiast osoby niskie i z większym brzuszkiem raczej powinni unikać tego modelu. Tym razem coś bardzo modnego. Krótki żakiet to propozycja dla osób, które lubią osłaniać ciało. Będzie dobrze wyglądał z krótkim topem. Żakiet ten sprawdzi się na osobach niskich, filigronowych, klepsydrach, sylwetkach modelkowych oraz u osób z szerszymi ramionami. Pozostałe sylwetki powinny unikać tego fasonu. Kolejny model to żakiet ze stójką i dużymi kieszeniami. Kieszenie przyciągają wzrok. Ten fason będzie dobrze wyglądał na sylwetkach o pełnych ramionach, sylwetkach chłopięcych, modelkowych, osobach niskich, jak również klepsydrach. Pozostałe sylwetki będą niekorzystnie wyglądały. A teraz czas na wzór. Marynarka, która na pierwszy rzut oka przypomina górę od piżam. Została wykonana z lekkiej tkaniny o luźnym kroju. Zapinana dwurzędowo. Ten fason można nosić na wiele sposobów. Ze względu na lekki materiał, nosząc rozpiętą, może pozwolić sobie sylwetka z większym biustem oraz z brzuszkiem. Natomiast zapięty lub z paskiem, tak jak widzimy tutaj na wideo, będzie wyglądać dobrze sylwetka z szerszymi ramionami, modelkowa, klepsydra. Tweedowy żakiet to propozycja z mojej szafy. Nie ukrywam, że jestem fanką żakietów i marynarek. Mam ich dużo i zdecydowałam kilka zaprezentować w tym filmiku. Tutaj tweedowy żakiet, który doda objętości. Posiada zamiast patek zamki, które koncentrują uwagę. Tego typu fasony są wskazane dla sylwetki chłopięcej, klepsydry, modelkowej, dla osób o szerszych biodrach. Raczej powinni unikać tego typu żakietów osoby o większym biuście oraz większym brzuszku, czy szerszych ramionach. Żakiet à la surdut również pochodzi z mojej szafy. Jest to model ze stójką, niezapinany w pepitkę. Pomimo że przykrywa biodra, to sylwetka o pełniejszych kształtach doda ciężkości.
Mało korzystnie będą wyglądały osoby niskie. Natomiast świetnie się sprawdzi tutaj na osobie modelkowej, klepsydrze czy o szerszych ramionach. Dziewczyny, omówiłyśmy marynarki, żakiety pod kątem doboru do sylwetki, to czas na stylizację. Ja wybrałam tą marynarkę o przepięknym takim kolorze szałwiowym. Fajnie współgra z moim typem urody, ponieważ tu mamy chłodny kolor w tej marynarce i mój typ urody również jest chłodny lato. To wszystko fajnie ze sobą współgra. Przygotowałam stylizacje takie sportowe, casualowe, ze względu na to, że mamy ten czas pandemii i chcę Was zachęcić właśnie do chodzenia w tych elementach garderoby, nie trzymania ich na takie duże okazje, większe, ponieważ no, nie ma co ukrywać, mamy ich mało, a za 2-3 lata może się okazać, że ta marynarka już nie będzie na nas leżała, bo przytyłyśmy, czy też schudłyśmy, albo po prostu wyszła z mody. I mamy pierwszą stylizację. Marynarkę zestawiłam z białym topem i spódnicą mini o linii A zapinaną na zatrzaski o kolorze różanym. Na kamerze może wyglądać trochę inaczej ten kolor. Te dwa pastelowe kolory tworzą ciekawą kompozycję, świetnie ze sobą harmonizują. Stylizację uzupełniłam trampkami z cholewką. Trampki mogą tutaj trochę skracać nogę, ale mi to nie przeszkadza. Życie lubi płatać figle i aktywność sportowa sprawiła mi kilka siniaków. Stylizacja taka do śmigania, na spacer, do sklepu, do parku, a nawet do pracy, jeśli ktoś ma mniej zobowiązujący strój. W tej stylizacji marynarkę zestawiłam z białą sukienką na ramionczka. Sukienka wykonana jest z prążkowej dzianiny, tak jak widzimy jest dopasowana, ma długość midi. Osobiście bardzo lubię proste sukienki bez wzorów. Do tego kontrastowe czarne klapki. W kolejnej stylizacji wykorzystałam krótkie leginsy oraz t-shirt w zebrę. Zostały zestawione trzy kolory oraz wzór. I do tego ponownie te same klapki co w poprzedniej stylizacji. W tym zestawieniu wykorzystałam marynarkę, t-shirt z postaciami Disneya, czarne spodnie typu narciarki. Tak, spodnie narciarki wracają do mody. T-shirt włożyłam właśnie tutaj asymetrycznie, co dodaje takiej finezji stylizacji. I do tego tutaj buty mokasyny lakierowane. Całość wygląda niezobowiązująco na co dzień do chodzenia. Na codzienną bieganinę ja wybieram marynarkę, bluzę z kapturem, białe spodnie typu palazzo. Oczywiście możemy założyć dżinsy praktycznie w każdym kolorze lub inne spodnie. Ja założyłam białe buty sportowe New Balance.
Mam nadzieję, że dobór marynarki, jak i żakietu po obejrzeniu tego filmiku przestanie Wam spędzać sen z powiek. Pamiętajcie, żeby mierzyć wiele fasonów, obserwować się w lustrze, bo czasami ten najmniej oczywisty może okazać się strzałem w dziesiątkę. Warto również zwracać uwagę na to, żeby pasował do jak największej liczby pozostałych części garderoby. Warto świadomie budować garderobę, nie tylko na jeden raz, na jedną okazję. Jeśli nadal nie wiesz, jak zestawić żakiet lub marynarkę, dobrać do swojej sylwetki, to z przyjemnością Ci pomogę. Daj znać, czy należysz do grupy osób żakietowych, czy też marynarkowych, z jakimi elementami garderoby zestawiasz. Z przyjemnością poczytam Wasze komentarze. Spodobał Ci się ten odcinek? Polub go, wciśnij dzwoneczek, zacznij mnie subskrybować, będziesz ze mną w ten sposób na bieżąco, a co tydzień otrzymasz dawkę porad modowo-ubraniowych. Do zobaczenia, do następnego razu.